Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałem podzielić się z Wami moją opinią na temat najlepszego samochodu w Horizon Chase 2. Jeśli macie problem z wyścigami na czas lub zwykłymi, a chcecie je ukończyć na 100%, potrzebujecie odpowiedniego pojazdu. Nie ma sensu się męczyć z niektórymi wyścigami, jeśli Wam nie idzie. Po prostu dotrzyjcie do Tajlandii. Tajlandia to jest klucz. Ukończcie ją, a w nagrodę dostaniecie Ace'a. W mojej ocenie przypomina legendarną Hondę NSX, co już daje nam gigantyczną przewagę w naszej świadomości. Wszystkie parametry, które podaję i porównuję z innymi pojazdami, dotyczą maksymalnego poziomu ulepszeń. Prędkość maksymalna to 346 km na godzinę, co daje mu jedną z czołowych pozycji w porównaniu z innymi samochodami, a jest to dość istotne na prostych odcinkach. Jeśli chodzi o przyspieszenie, nasza fura zajmuje drugie miejsce, ale od końca. Lecz nie jest to problem. W zwykłych wyścigach i tak trudno jest się przebić na początku, ze względu na to, że zawsze startujemy z ostatniego miejsca. A w czasówkach najważniejsze jest to, aby trafić w pola z nitro oraz zielone żetony, które odejmują nam czas. Prawda jest taka, że jeśli przywalicie w coś podczas wyścigu, a chcecie zdobyć platynę, to możecie już odpuścić i zacząć wyścig od nowa. Dlatego lepiej skupić się na idealnym rozpędzeniu tylko raz, na początku wyścigu. Takie podejście polecam. Jeśli chodzi o nitro, sytuacja jest podobna do przyspieszenia. Ace ma pod tym względem przedostatnie miejsce. Mimo to nitro spełnia swoje zadanie, szczególnie jeśli macie dodatkową butlę. Teraz przechodzimy do najważniejszej w mojej ocenie kwestii w całej grze. Prowadzenie pojazdu. Co z tego, że samochód ma super przyspieszenie lub nitro, które wystrzeli Was w kosmos, jeśli będzie prowadził się jak czołg. W tej grze, jeśli chcecie zebrać wszystkie żetony i zająć pierwsze miejsce w wyścigu, prowadzenie pojazdu jest najważniejsze na świecie. Ten samochód ma najwyższy wskaźnik prowadzenia spośród wszystkich w grze. Może w statystykach wygląda przeciętnie, ale w rzeczywistości to potwór stworzony do wygrywania Horizon Chase 2. A co wy myślicie na ten temat? Napiszcie w komentarzach, który samochód według Was jest najlepszy w Horizon Chase 2. Zachęcam do kliknięcia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu kanał będzie rozwijał się szybciej. Dzięki, cześć!